Rafał Jackiewicz, dużo dzieje się ostatnio wokół twojej osoby. Był już na wyciągnięcie ręki walką Mistrzostwo Świata, I B F. Teraz potem padł pomysł eliminatora, bo wskoczył Rodriguez. Jak wygląda teraz kwestia twojej walki eliminacyjnej czy mistrzowskiej?
Na dzień dzisiejszy jest y, sytuacja, że prawdopodobnie będę walczył z Zavekiem, y, co chciałem ja oczywiście. Y, trener też się zgodził, y, Andrzej Wasilewski i Piotr Werner też wyrazili zgodę. Y, chcę zamknąć mordy wszystkim pedałom, którzy krzyczeli, że walkę przegrałem. Y, co oczywiście tak nie było. I tak właśnie będzie teraz. Teraz pokażę naprawdę, kto jest lepszy. Zavek oczywiście doceniam go, świetny zawodnik, konsekwentny, silny, idzie do przodu, dużo ciosów bije, naprawdę. W tamtym momencie, w tamtym wypadku to po prostu był, no można powiedzieć, wypadek przy pracy. Teraz to się nie zdarzy. Byłem bardzo dobrze przygotowany, jakieś głupie gadanie, że ja coś mówiłem, że nie byłem przygotowany. Nie, byłem bardzo dobrze, po prostu w piątek za dużo zjadłem, napiłem się, pięć kilo przytyłem w ciągu jednego dnia i, i to spowodowało właśnie tą sytuację, jaka była, że nie byłem w pełnej dyspozycji, ale przygotowany byłem świetnie do tej walki.
Z wielką ambicją podchodzisz do tego pojedynku z Zavekiem. Podkreślałeś, że to jest kwestia nie tylko udowodnienia czegoś kibicom, ale też sobie chciałbyś coś udowodnić.
To znaczy tak, przy tej walce była taka sytuacja, że naprawdę ta walka pokazała mi, na co mnie stać, bo walcząc powiedzmy na siedemdziesiąt procent moich możliwości, stoczyłem ładną, wyrównaną walkę, gdzie przeciwnik był naprawdę strasznie wymagający i ta walka mi dużo właśnie dała do myślenia, że, że mogę, mogę dużo więcej.
Wiadomo, że notorycznie w rozmowach z tobą pojawia się temat wagi. Cała Polska zna kwestię twojego zakładu o wagę. Ile razy cię ważyli?
Dopiero raz byli, ale ważymy się codziennie na treningu, także nie ma problemu. Chłopaki już trochę wymiękli, bo widzą, że ja naprawdę tego podszedłem bardzo poważnie. Ja na co dzień mam siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt jeden i pół, nie przekraczam siedemdziesięciu dwóch kilo, także naprawdę ja ten zakład wygram, tak powiedziałem. Zresztą kupiłem już samochód na konto tego zakładu.
Kiedy eliminator z Zavekiem? Jest już jakaś data? Bo wiadomo było, że w przypadku mistrzowskiej walki miałeś odłożyć ślub na, na przyszły rok. Jak będzie teraz ze ślubem i kiedy walka?
Yy, Walka będzie około sierpnia, tak jak mówię, właśnie z Zavekiem. Zavek walczy za tydzień i wtedy podskoczę w rankingach na pewno w I B F. Wtedy będą rozmowy dotyczące walki eliminacyjnej. Ślub mieliśmy czwartego lipca, ustaloną datę przełożyliśmy za rok, dlatego że moja mróweczka kupiła już suknię z odkrytymi plecami, także będzie, musi mieć ciepło. Ślub będzie za rok, na pewno poczeka. Ja żartowałem, mówiłem, że lepiej niech poślubi mistrza świata niż mistrza Europy.
Za tydzień walka Krzysztofa Włodarczyka z Jakubem Fragonem. Jak obstawiasz?
Krzysiek jest niesamowicie przygotowany fizycznie, technicznie, naprawdę świetnie, no, po prostu super. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby tak ciężko pracował, chociaż zawsze ciężko pracuje, zawsze ciężko pracujemy do walk, ale tym razem on naprawdę, on to zrobił dwieście procent normy. Stawiam oczywiście na Krzyśka. Krzysiek, jeżeli, jeżeli to wszystko go nie przytłoczy, jeżeli będzie poradził sobie, poradzi sobie ze stresem, tą walkę na pewno wygra.
Dziękujemy, czekamy na rewanż Ulan z Zavekiem i pas mistrza świata w Polsce.
Będzie i wy wtedy, kurna Mongoły, już teraz nie gadajcie głupot po tej walce.